Te krzaki mają gdzieś około, te mają gdzieś jakieś 12 lat. Te będą mieć gdzieś 8 lat.
Winorośl to roślina długowieczna, więc te można uznać za bardzo młode. A i tak trzeba przyznać, że to jedna z najstarszych winnic w Małopolsce. Ryszard Motawa założył ją niemal 20 lat temu, kiedy wrócił z zagranicy.
No, kiedyś pracowałem na zachodzie, w Niemczech, we Francji i tam się troszkę zaraziłem tym, spodobało mi się to. Zacząłem sadzić tak na próbę, dosyć się to udawało. Nie zawsze, później miałem troszkę kłopotów, bo naprzywoziłem, naściągałem odmian takich delikatnych, dużo się wyniszczyło i wtedy już zacząłem dokładniej dobierać tych odmian no i udało się.
Udało się dzięki uporowi, bo wcale nie było łatwo.
No, śmiali się sąsiedzi, nawet żona mnie nie wspierała za bardzo w tym. Wyśmiewała się, że to nie ma szans, żeby to u nas rosło. Jednak postawiłem na swoje i jestem z tego dumny.
Dziś uprawia 200 odmian, z czego połowa to winorośle, które może polecić z czystym sercem, bo od wielu lat z powodzeniem zimują w naszym trudnym klimacie i dają dobre owoce. Reszta to ciągle eksperyment. Pan Motawa prowadzi szkółkę, więc dba o to, by w ofercie było wszystko, co pod sądeckim słońcem dojrzeje.
Jest duże zainteresowanie właśnie takimi deserowymi nowościami. Polecałbym jakieś odmiany wczesne, średnio wczesne, późniejsze i wtedy jest bardzo, bardzo przyjemnie w ogrodzie sobie zrywać przez 2-3 miesiące takie winogrona.
W ostatnich latach pojawiła się też moda na zakładanie winnic i wytwarzanie wina. Specjaliści, czyli enolodzy, potwierdzają, że naprawdę można je robić z owoców uprawianych w Małopolsce. W szkółce większość sadzonek to odmiany deserowe, ale dla amatorów napoju Dionizosa też jest wybór.
Poleciłbym na wina ciemne, na przykład Regent, Rondo. Jest nowa odmiana, mało znana jeszcze Salome, szwajcarska. Na wina białe Muscat do deski, Bianca, Solaris jest bardzo dobry.
Robienie wina to sztuka, która wymaga cierpliwości i pewnie nie każdemu się uda, ale własne winogrona przed domem to atrakcja, której mogą nam pozazdrościć sąsiedzi. To namiastka śródziemnomorskich wakacji, ale też powrót do tradycji sprzed wieków, bo warto przypomnieć, że w średniowieczu winnice były tak powszechne jak dziś sady.